Witamy w nowym odcinku Z S E News.
Dzisiaj możecie obejrzeć wywiady z naszymi uczniami na temat sportu w naszej szkole.
Na końcu możecie przesłuchać prezentacji na temat zasady w zdrowym ciele, zdrowy duch. Z której klasy jesteście, jak się nazywacie?
Jesteśmy z klasy czwartej F, ja jestem Adam.
No a ja Oliwier.
Yy, czym aktualnie się zajmujecie?
Aktualnie mamy W F, ale przyszliśmy wam tu pomóc.
No dokładnie.
Lubicie te zajęcia?
Są fantastyczne, naprawdę. Przychodzę no. każdego dnia do szkoły, żeby na te zajęcia przyjść.
No, ogólnie fajne są zajęcia, fajnie prowadzą. Dają piłkę i gramy.
Słyszeliście o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Tak, słyszałem i ją praktykuję, bo uważam, że każdy potrzebuje resetu po szkole, żeby odciąć się od tych wszystkich myśli.
Tak jest.
Uważacie tę zasadę za ważną?
Tak, uważam, że to jest ważna sprawa, żeby mieć swoje jakieś hobby i skupić się na czymś innym poza nauką.
Dziękujemy. Z jakiej jesteś klasy i jak się nazywasz?
Oliwier Hirsch, klasa czwarta F.
Czym aktualnie się zajmujesz?
Aktualnie zajmuję się y, boksem, ogólnie trenerką i ogólnie wszystko, co związane z sportem.
Lubisz te zajęcia?
Są niesamowite, ponieważ mogę y, swoje, swoją całą energię wykorzystać na te lekcje i później już mogę iść do domu po prostu. Więc super sprawa.
Słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Słyszałem i praktykuję ją y, codziennie.
Uważasz ją za ważną?
Uważam ją za bardzo ważną i każdy powinien ją praktykować.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Z jakiej jesteś klasy, jak się nazywasz?
Jestem Adam Błaszkowski, jestem z klasy czwartej F.
E, uprawiasz jakiś sport?
Tak, sporadycznie chodzę na siłownię i kickboxing.
A aktualnie na W F-ie? Co robicie?
Aktualnie gramy na W F-ie zawsze w siatę, bo to najlepsza dyscyplina.
Słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Słyszałem ją, praktykuję, bo uważam, że każdy potrzebuje resetu po szkole, żeby nie myśleć tyle.
Uważasz tę zasadę za ważną?
Tak, uważam, że musi być balans pomiędzy szkołą a aktywnością fizyczną.
Jak się nazywasz i z jakiej klasy jesteś?
Wojciech Umiński, klasa piąta P.
Czy aktualnie uprawiasz jakiś sport?
Obecnie nie, zrezygnowałem z pływania po dwunastu latach obecnie, żeby znaleźć sobie jakiś nowy. Myślę, że będzie to koszykówka.
Słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Słyszałem, no nie zawsze się udaje praktykować, ale myślę, że jest to ważne. Te piętnaście minut dziennie wysiłku, tak lekki reset mózgu, poprawia samopoczucie. Myślę, że
Czy uważasz tę zasadę za ważną?
tak jak powiedziałem wcześniej, myślę, że jak najbardziej bardzo, bardzo fajnie jest piętnaście minut dziennie, chociaż sobie wyjść na spacer taki marszem szybszy, bardzo pomaga.
Dzięki.
Jak się nazywasz i z jakiej klasy jesteś?
Jestem Jacek Puchałko, jestem z klasy piątej P.
Yy, co aktualnie robisz na W F-ie?
Na W F-ie głównie gramy w koszykówkę, bo siatkówka nam się trochę znudziła, bo
Yy, czy uprawiasz jakiś sport?
obecnie w czwartki chodzę na basen. Wcześniej jeszcze chodziłem na karate i w sumie to tyle.
Czy słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Słyszałem i uważam ją za y, bardzo adekwatną. Y, to chyba tyle.
Koniec. Jak się nazywasz i z jakiej klasy jesteś?
No to tak, to nazywam się Szymon i jestem z klasy trzeciej P.
Uprawiasz jakiś sport?
E, Różnie, czasami jeżdżę na rowerze, coś pobiegać można.
Słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
E, No, coś, coś słyszałem.
I czy uważasz ją za ważną?
No, myślę, myślę, że tak, bo jak jest się zdrowym i się dobrze czuje, to od razu też inaczej jest się człowiek czuje.
Jak się nazywasz i z jakiej klasy jesteś?
Jestem Marcin Usal z klasy trzeciej D.
Uprawiasz jakiś sport?
Aktualnie uczęszczam na siłownię i e, wędkuję. Nie, niektórzy tego nie zaliczają jako sport, ale tak. E, no i kiedyś grałem w baseball w podstawówce.
Co masz aktualnie na W F-ie?
E, ostatnio graliśmy w siatkówkę, ale najczęściej dominuje piłeczka i siłka.
Słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Słyszałem, nieraz.
I uważasz ją za ważną?
No, można powiedzieć.
To wszystko. Jak się nazywasz i z jakiej klasy jesteś?
E, Nazywam się Sebastian i jestem z pierwszej C.
Uprawiasz jakiś sport?
Y, Uprawiam tak w, na W F-ie tylko. Można tak.
Już. Słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Tak słyszałem.
I czy uważasz, że jest ważna?
Tak uważam, że jest ważne.
Jak się nazywasz i z jakiej klasy jesteś?
Nazywam się Paweł Karmasz, jestem z klasy trzeciej P programistów.
Uprawiasz jakiś sport?
Niekoniecznie.
A co macie aktualnie na W F-ie?
Yy, Teraz no aktualnie to mamy głównie gry zespołowe typu siatkówka, koszykówka.
Czy słyszałeś o zasadzie w zdrowym ciele, zdrowy duch?
Nieraz się zdarzało usłyszeć o tym zdaniu.
Uważasz ją za ważną?
Myślę, że tak.